Witam w kolejnym vlogu, kochani. Dziś jest taki dzień, w którym to jedziemy oglądać kolejnego vana. Dawno takich nie było, ale może ten dzień będzie tym szczęśliwym. Zobaczymy. Jedziemy do,
Stoke-on-Trent.
no, jakaś godzinka od nas. No i relację wam zdamy na miejscu, co i jak.
Yeah, okay, thanks.
No i jesteśmy w tym miejscu. Jest mnóstwo vanów. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Obstawiam, że to to. On jest jakiś podwyższony.
Czemu?
Nie jest?
Nie, jest H2, nie jest H3.
O, działa. Klimatyzacja działa, to już sukces. Tak wygląda nasz potencjalny kandydat. No to jedziemy na przejażdżkę po mieście. No to jedźmy, kochanie. Jakieś odczucia pierwsze?
Wany, no jedzie się jak vanem, nie? Jest, wanowaty jest.
Czyli wanowaty jest. Takie określenie. Jedzie się jak vanem. Stoke of City tu jest, zobacz. To jest chyba stadion. To już zjeżdżasz, czy jedziesz jeszcze? Jedź jeszcze prosto. To znaczy, może nie na rondzie po prostu.
Mogę tam prosto pojechać i się później odwrócić.
No, jedź. Jezu, ale nas schłodziliśmy.
Się wyłącz.
No to klima szybko zaczęła chłodzić w takim razie.
Boję się trochę, że nie zobaczę. A jak te siedzenia? Kiepskie, nie? Trochę.
Te są straszne. Chyba że będę sobie poduszkę podkładać pod plecy, no to jeszcze. Nie no, generalnie tu na tyłku miękkie, tylko że one są takie proste, o to chodzi, nie?
No, no, no.
To nie tu?
Nie. Nie, jedzie się, spoko się jedzie. Tego jak się jedzie, się naprawdę wygodnie jedzie.
Przez pryzmat wszystkich tych innych, co do tej pory obejrzeliśmy, jak oceniasz?
To jest najlepszy van, który żeśmy widzieli do tej pory, używany van. Jest parę rzeczy, które mnie martwi.
A co cię martwi?
Martwi mnie to, że był używany przez wypożyczalnię, chociaż to może być ciężko stwierdzić, czy to jest źle, czy to jest dobrze. Tak do końca. No i dobrze byłoby mieć mechanika ze sobą, chociaż z drugiej strony mamy 3 miesiące ubezpieczenia na niego, więc jakby coś tam wyszło, to ten...
No właśnie.
Ciężko kupić teraz używanego vana w coś dobrym stanie, już nie widzę jakichś większych problemów z nim. Jedzie.
Tak wygląda to cudo. Jesteśmy prawie że zdecydowani. To znaczy mój mąż zawsze ma jakieś <laughs> obiekcje, ale śmieszna sytuacja, bo zerknęliśmy pod spód i okazuje się, że nie ma koła zapasowego. No a przecież koło zapasowe musi być. No i potem jeszcze tylko kwestia ubezpieczenia. No zobaczymy. Na razie dealujemy, co dalej. Mój mąż się dalej zastanawia. No i nie ma koła. Jest zestaw naprawczy. <laughs> Śmiesznie. Jak na vana.
Bez koła zapasowego trochę kiepsko, nie? Jechać.
No ale jakby co będziesz z zestawem naprawczym będziesz naprawiał koło na przykład na autostradzie, jak ci się zepsuje,
Ci strzeli oponę, to nic nie naprawisz.
no dobra, ale ja też mam w samochodzie zestaw naprawczy. Czy mam koło?
Ty masz normalnie koło zapasowe. Cały problem polega na tym, że jak uszkodzisz oponę,
Aha.
jak przebijesz oponę i ci trochę gdzieś tam powietrze schodzi, to tym zestawem naprawczym można to podpompować i pojechać, nie?
Mhm. Aha.
Gdzieś. Ale jak ci strzeli opona, no to musisz pomoc wzywać, nie?
Jak ci szczeli, to wzywasz.
Nie wymienisz sobie opony, bo nie masz na co wymienić.
Ja i tak bym nie wymieniła.
Ale nawet chodzi o to, że nawet jak pomoc przyjedzie, to oni ci nie wymienią. Bo tak to by mogli ci przyjechać, wymienić, założyć ci zapasówkę i jedziesz dalej, nie?
Niech opuści stówę. Tak wygląda w środku, czyli jak każdy używany van. Trochę skraczy, trochę brudu, trochę syfu, trochę wgnieceń. Standard, wydaje mi się. Papa waniku. Kupiliśmy już go, ale odbiór dopiero we wtorek, bo musimy załatwić ubezpieczenie, oni muszą nam dać to koło zapasowe. Także wrócimy po ciebie. Jak tam, kochanie, czujesz się z tym, że kupiłeś vana?
Nie wiem jeszcze, jak się czuję. Jeszcze jestem w szoku trochę, że wydałem tyle pieniędzy
Jeszcze jesteś w szoku, no. Jeszcze to nie dociera. Złoma.
za złomka. No ale zobaczymy, może...
Nie jest aż taki złomek, jest okej. Nie?
Mam nadzieję, nie? Okaże się w praniu.
No ja też nie wierzę. Jakbyśmy go dzisiaj mieli na podjeździe, to może bym uwierzyła, że kupiliśmy, a tak to nie bardzo. Odbiór we wtorek w każdym bądź razie. Czyli za 3 dni, bo dzisiaj jest sobota. Niedziela, poniedziałek, wtorek. Tak, za 3 dni.
Witamy ponownie. Minęły 3 dni, jest wtorek i właśnie jedziemy po naszego vana.
A więc jedziemy odebrać naszego vana. Jest to Peugeot Boxer z 2019 roku. Około 65 tysięcy mil przebiegu. Jest to wersja L4H2, czyli jest to ta najdłuższa wersja. Sprawdziliśmy go, ma 4 koła, silnik, drzwi i okna i jedzie.
Dzisiaj już się bardziej cieszymy, bo w dniu, w którym kupowaliśmy go, byliśmy jacyś tacy zdezorientowani, pewnie dlatego, że był to taki totalny spontan. Nagle wymyśliliśmy, może pojedziemy obejrzeć jakiegoś vana. Mój mąż sprawdził na stronie, pojechaliśmy i o, jest, to jest ten. No i byliśmy tak troszkę w szoku, że to jest właśnie ten. Ale dzisiaj już się cieszymy, prawda?
Tak, oczywiście, w końcu zaczniemy naszą przeróbkę. No i przede wszystkim będziemy mieli vana na wakacje. Będziemy mogli pojechać na zlot, będziemy w końcu mogli wziąć sobie nasze rowery i gdzieś z nim wyskoczyć. Chcemy go używać nawet jak nie będzie w zupełnie dokończony i zbudowany. Chcemy się nim cieszyć, cieszyć się wakacjami, dobrą pogodą, o ile będzie. Także taki jest plan na wakacje. No i bez jakiegoś specjalnego ciśnienia i spiny będziemy sobie go pomalutku budować.
Tak jest. No i jedziemy naszym wanikiem. Ja będę jechała za Pawłem. To jest nasz piękny. Wyrusza, opuszcza ten garaż. Jedzie do nas, do domku. Ale się cieszy. Ładny, nie? Mi też się podoba. Ale i tak go okleimy. Taki biały nie będzie. Utknęliśmy w korku. Niestety jest 4:30 i to jest godzina, o której są straszne korki w Anglii. Szczególnie w dużych miastach, także pewnie nam chwilę to zejdzie. Ale to nic, pomalutku do domciu. No i pięknie nam się wpasował. Zobaczymy, jak tutaj. <laughs> Tu po kwiatkach. Na styk. No, jest na styk. Dobrze. Kochanie, i jak się jechało tą godzinkę?
Bardzo fajnie.
Tak?
To dobrze. Oto nasza baza Peugeot Boxer L4H2. Teraz zaprezentuję Wam projekt, jaki zrobił mój mąż na komputerze. Widzimy tutaj dość standardowy układ. Mamy łazienkę z prysznicem, toaletą chemiczną, łóżko dość wysoko usytuowane, bo chcemy mieć duży garaż. Z boku łóżka jest szafa, po przeciwnej stronie jest lodówka tuż przy kuchni. Zlewozmywak jest zaraz przy drzwiach, kuchenka w rogu. Fotele są odwracane i na wprost foteli jest kanapa, stół. Kanapa będzie miała specjalną ramę z pasami dla pasażera i będzie dedykowane miejsce na trumę. Są 4 okna plus jedno okno dachowe nad sypialnią. Na dachu będą 3 panele fotowoltaiczne, wentylator główny, mały wentylator w łazience i markiza. Jeśli chcecie wiedzieć na bieżąco, jak przebiega nasza budowa, to zapraszam do subskrypcji. Dziękuję i do zobaczenia.
We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way.